Zatoczył.
Chorwat na lajcie. Pozycyjnych wystarczy.
Jak pani to robi? Jak ten Opel robił?
I... No i co?
No i co? No i co, żłobie?
No ty tam miałeś zatokę.
Ale on też na pewno. No teraz się będę cofał spokojnie i bez nerwów.
<laughs> No daleko jeszcze.
Czy przez pięć minut może nie dawać oznak życia?
No właśnie.
Pięć minut!
Makarszczany.
Tutaj jest coś?
Cofaj się, cofaj się.
Latarka.
Ten dziadek chce przyjechać się na balbani.
Dobra, dobra, dobra.
Cofaj się.
Dziadu, co on tam robił, kurde? Pojechał kontemplować.
O,
Może to ten, co sprzedaje pamiątki.
no prawie tak umiem.
No tu coś jest. Mówiłem, że on miał rzut beretem. Chamski cycek. Poza tym... A w sumie między Bogiem a prawdą to łatwiej jest do tyłu się cofnąć niż do góry. Po krótszym zastanowieniu przyznaję mu rację.
No najłatwiej to jest cofać do przodu.
Jedzie auto z Uwaga.
Czuła pani, jak coś panią dotknęło?
Dawaj pas. Ścichnąć jaki.
To było ciepłe i śliskie.
Latarka. Jak mały to nie umiał mówić Natalka, to mówi latarka.
Chociaż latarka.
Nie.
Taka bez baterii. Nie świecę. Zostaw pas. Zaraz ciebie coś dotknie.
Co?
Zimnego i śliskiego.
A co?
Jaszczur.
Nie, nie.
Ja szczur, ty szczur.
Ciebie to nie dotknęło.
Pytanie, no ale ja przecież ja też muszę mieć jakiegoś pasa. Musi.
No to takiego pasa.
I, i, i jest. Widzicie? Wszystko przez nas. Babcia robi takie zakrętasy.
O, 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 tu coś pobiegło.
Tak?
Co pobiegło?
Coś pobiegło, nie wiem, jakaś kuska, coś tam mała taka.
Jakaś kuska? Co ty gadasz? Nic nie widziałam.
Ja też nie.
Szybko jedziesz.
Mojego mała słodziutka.
Co, co?
Tam, na samym szczycie, widzicie? Ryby tak nie patrzą.
Aha.
Olek, pamiętasz? Cześć.
Ela będzie wracać na dół, ja będę robił zdjęcie.
No. Troszkę. Też troszkę.
Co mówi cześć teraz?
Cześć, Teresa.
Dziecko takie filmy puszczacie.
Nie.
To w tym, w Asterixie, Asterixie tym.
No, poza tym jego babcia jest Tereska.
I zejdź. I patrz, też tyle.
Cześć, Teresko.
Tereska, Tereska.
Cześć, Teresko.
Poczekaj, babciu. Cześć. Cześć, Tereska.
Ja mam ciocię, ciocię Teresie.
Cześć, Tereska.
Babci, babci mam Helenę.
Cześć, Tereska.
Masz? Zrywałaś?
I ja pająk na ciebie.
Pająk? A wiesz, co się robi z pająkami?
No. Dlaczego?
Można go zabić. Rzucę wtedy. I bym nie wiedziała, że to nie pająk, tylko twoja ręka i bym zrobiła.
Co? Co?
Mam sześć złotych. Idę pająk. O stąd to mam.
Wosze.
Ten domek na górze?
Pani, Pani Aniu, stąd to mam.
Tam o na górze.
Tak mi się wydaje, że właśnie tam jedziemy.
Siedem.
Nie mów. Nie, no proszę.
<laughs> Tak mi się wydaje, no. Droga się rozchodziła na dwie.
Ja wosze co Wosze co wosze są najwyższe.
Tak? A nie Jura?
Nie.
To zawracamy.
Jestem pająkiem. To jest lekka pająkiem. Tak.
Dobrze. Może być.
I?
Jedzie coś. Czy mi się tak odbija?
Odbije ci się.
Ble.
Do serca przytul psa.
Nie.
Leśna woda.
No. Spójrz, to idzie pchła.
Doda naroda.
Dodać.
Doda się tylko z wodą kojarzy.
Doda na
Pora narody kora.
Dona, dodam.
<laughs>
Na <laughs> lody z korona.
Doda, zrób lodzika.
Pani Aniu, mój wujek hoduje dziki.
No. Wujek jest dziki?
I mój wujek hoduje dziki.
Wujek jest dziki.
Jak się nazywają?
Ferdek i Sonia.
Aha, czyli to jakieś świnie dzikie.
Nie.
Nie, dziki, normalne nie, dwa dziki ma.
Wietnamskie. Co gadasz?
Normalnie jak pieski.
To lecą.
Woła jeden na ten, biegną.
To nie tak. Ja
Skąd je ma? Myśliwy? Przygarnął perlaki.
Nie, wiesz co, w Bieszczadach ma znajomych, którzy mają hodowlę i, i Locha miała małe, to przywieźli ją na chwilę, zrobili im e, le, legowisko takie. No jak te małe już podrosły, to Locha pojechała z powrotem, a zostały.
No to ty, co oni z tymi dzikami będą robić? To je tłuc później.
Nie wiem, mię mięsko?
Z dzika to jest, wiesz.
To trochę
Ale może, słuchaj, ale może zaczekają, aż te małe wyrosną, bo to chyba jest on i ona.
Będą mieli jeszcze
I będą mieli zaraz potem cztery, potem będą mieli sześć.
A potem między sobą będą robić po dwadzieścia.
Rozsady.
A Felskowi wylazła głowa daleko aż do naszego domu.
Trzeci.
Wiesz co, jeszcze tak się nie emocjonuję, ale ta droga powrotna <laughs> zaczyna mi świtać. To trzeba będzie jeszcze zjechać tym wszystkim. A co ty, Natalia, robisz, powiedz? A jak ty rzucasz?
A ja na szczycie wyciągnę flaszeczkę. <laughs> A teraz tu zostajemy.
Jest. Nie, ja chyba się naprawdę na szczycie napiję, wiesz? <laughs> To Seneda.
O, Hajduk Split. Nasi tu byli.
Niż to, niż to. Niż to, niż to. To znaczy nic więcej. Niż to, niż to, niż to, niż to. Nie ma problemu.
Nie.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma.
Problemu, problemu. Poleciało.
Bo to ty tu rzucasz cały czas tymi dżetami.